Kapiszon spytał: siema, polecisz jakieś pierwsze fury do pięćdziesięciu klocków? No, pięćdziesiąt patyków na pierwszą furmankę to srogi budżet, więc wlatują fajne lub szybkie albo mało awaryjne. Mieczysław C L A M K jeden. Jest pierdyliard ofert importu C L A dwieście pięćdziesiąt i to jest spoko auto, silnik też, ale ty celuj w C L A dwieście, bo tam siedzi jeden sześć, który ma sto dwadzieścia dwa lub sto pięćdziesiąt sześć kunia. Nawet jeśli kupisz sobie sto dwadzieścia dwa kunia, to po sofcie masz sto siedemdziesiąt pięć kunia i ponad trzysta newtonów, a to już nieźle ciągnie tę budę. Nie pali duży, a jest szybki. Możesz mieć też świetnie wyglądające kombi. W środku jest nieźle, wyposażenie spoko, mechanika też i każdy go naprawi. Honda Civic M K dziewięć to ta niezawodna furmanka. Ciągle ma geny U F O, ale już bardziej przyjazne dla oka w środku. Z zewnątrz wygląda bardzo dobrze i ciągle świeżo. Możesz mieć hatchbacka lub pojemne kombi. Silnik jeden osiem sto czterdzieści kunia jest idealny do tego auta. Jak chcesz pojechać w trasę, to spokojnie wystarczy. Ale okej, to benzyna bez turbo, więc czasami będziesz musiał go podkręcić. Mustang M K pięć. Masz kilkanaście propozycji, ale to nie sezon na kupowanie coupe czy cabrio, ale z kolei można wyrwać w dobrej cenie. Celuj tylko w trzy siedem V sześć, bo ma trzysta kunia i to wystarczy. Gaziutek? No jasne, że tak. Masz manual albo automat. Jak się postarasz, to trafisz po lifta, który wygląda o niebo lepiej.
A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu nie dasz się oszukać Mirasowi. Odrzucisz osiemdziesiąt procent lewych ogłoszeń, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Pokazuję w nim masę trików, jak kupić dobre i bezwypadkowe auto. Link masz w opisie filmiku, w moim profilu lub przypięty w komentarzu. I nie bądź fajka, zostaw lajka. Dzięki, zdrówka.